Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku przegląd internetu i po raz kolejny, szósty, o ile mnie moja matematyka nie myli, przygotowałem dla Was serię krótkich filmów, które w zasadzie Wy mi podesłaliście, no i postaram się Wam je skomentować i opowiedzieć, co na tych filmach się znajduje, a na tych filmach znajdują się różne dziwne stworzonka. Ale zanim filmiki, to dwa krótkie ogłoszenia. Po pierwsze, ZOOEgzotyka Warszawa, czyli 4 lutego, OSiR Praga Południe. To są takie duże targi terrarystyczne i ja tam też będę, także będzie można mnie spotkać. Link do wydarzenia macie w opisie. W końcu przyszły mi sample bluz i koszulek, kurde. Drugie ogłoszenie, cały czas dostępne są ciuchy z najnowszą grafiką, czyli z pająkiem witruwiańskim i tak się prezentuje na czarnej bluzie, w końcu przyszedł mi sample. Bardzo fajna grafika z takim małym easter eggiem, także zobaczymy, kto to odgadnie. Link do sklepu oczywiście macie w opisie filmu, no a teraz filmiki. No zobaczmy. Jak wystrzelił w ogóle. Swoją drogą nie zdziwiłbym się, gdyby ten film był nagrywany gdzieś we wschodniej Azji, bo ogólnie o co chodzi? O to chodzi, że te dwa chrząszcze się tłuką, tak? Biją się, no bo to są dwa samce, jeden rohatyniec, jeden jelonek. Wy jelonki, w sensie chrząszcze z rodziny jelonkowatych, mieliście już okazję tutaj widzieć na moim kanale, kiedy pokazywałem wam naszego polskiego jelonka, a film o rohatyńcu mam nadzieję, że uda się nagrać w tym roku. Ten rohatyniec tutaj, to jest ten takim dziwnym rogiem, on należy do gatunku Allomyrina dichotoma. I to są bardzo popularne rohatyńce, właśnie szczególnie w wschodniej Azji. W ogóle Azjaci mają niesamowitego hopla na punkcie hodowli chrząszczy. Nie wiem, co jest w nich takiego, potrafią na to wydawać kupę siana i to tak naprawdę kupę siana. No i bardzo, bardzo często nawet na YouTubie można zobaczyć właśnie takie walki chrząszczy. No tutaj akurat został dobrany rohatyniec, czyli ten z takim rogiem, i jelonek, czyli ten z takimi żuwaczkami. A komizm całej sytuacji wyniknął z tego, że takie duże chrząszcze, właśnie zarówno rohatyńce, jak i jelonki, mają na końcach swoich odnóży takie dwa pazury. I te pazury służą im na przykład do wspinania się na drzewa, czy też do przytrzymywania się w ogóle podłoża. No i widać, że to podłoże, na którym są, nie wiem, to jest jakiś koszyk czy coś, ten chrząszcz po prawej dosyć mocno się o ten koszyk zaczepił, do tego stopnia, że gdy puścił, no to wystrzelił jak z procy, nie? No tyle. Nie wiem, co tu można dalej komentować, ale serio, jeżeli dobrze poszukacie, to natraficie na masę, masę filmów z takimi chińskimi znaczkami czy japońskimi znaczkami, bo w Japonii to jest w ogóle szał, gdzie tam ludzie no wystawiają sobie, nawet zawody robią, nie po prostu z takimi owadami. Totalnie dziwny świat. Znaczy z jednej strony rozumiem, no bo też bym sobie takie pohodował. Lecimy dalej.
Driving home on the highway <laughs> and there's crawling across the
No ta, no wiadomo, pająk, nie?
Yuck. Yuck.
Założę się, że ten film został nagrany w Australii. W sensie, no tak wydaje mi się po tym pająku, nie? Że to jest taki typowy huntsman, czyli pająk z rodziny Sparassidae, które w Australii są bardzo popularne. I praktycznie zawsze, ale to zawsze, gdy jest mowa o huntsmanach, czyli właśnie o pająkach z tej rodziny, po polsku ta rodzina nazywa się spachaczowaty. No to wyciągam tego oto miśka, to jest dorosły samiec Holconia murrayensis. Hops.
On jest, wiecie, raczej nieszkodliwy. Wygląda strasznie. Ja wiem, że te pająki wyglądają strasznie, są duże, mają rozczapiżone odnóża, mają takie dosyć potężne chelicery, ale naprawdę, jeżeli mieszkacie w Australii albo jeżeli wyobrażacie sobie, że w Australii takie pająki chodzą i zabijają ludzi, no to nie, nie jest to prawda. Te pająki naprawdę nie są w stanie zrobić człowiekowi jakiejś większej krzywdy. Wyglądają strasznie, ale to są takie potulne miśki i naprawdę nie ma się czego bać. One, okej, są jadowite jak najbardziej i jeżeli ugryzą, to wcale to nie będzie przyjemne, ale tak jak mówię, absolutnie nic nam się nie stanie. Naprawdę w Australii można trafić na gorsze rzeczy niż na takie huntsmeny. No i to samo widać na tym filmie. Ewidentnie widać, że ta pani ma świadomość tego, że pająk ten nie stanowi zagrożenia dla jej życia i normalnie po prostu chce go wynieść z samochodu. A dlaczego te pająki trafiają do samochodów? No podejrzewam, że chcą się na przykład schować przed palącym słońcem w Australii, no bo wiecie, jak tam grzeje, jest parówa, no to nic dziwnego, że taki pająk też chce się schować w cieniu, no i włażą po prostu tam pod klamki czy do aut i tak dalej, i tak dalej. No i ogólnie dużo jest filmów, gdzie ludzie wyganiają z aut te pająki i panikują, kiedy na przykład są w trasie, a taki pająk wyłazi zza lusterka. Także no spokojnie, nie ma się czego bać, naprawdę. Nie jest taki zły. Co my tam mamy dalej? Ach tak, helikopter.
Helikopter, helikopter!
Gdyby ktoś się zastanawiał, czy ten film to jest fake, czy jest to prawda, to jest to prawda.
Dobrze.
Ten chrząszcz naprawdę istnieje, naprawdę taki żyje na świecie i co więcej, ja wam to mogę udowodnić, czekajcie. A dowód na jego istnienie jest bardzo prosty, żeby nie powiedzieć prozaiczny. Mam tutaj takiego chrząszcza i to jest normalnie prawdziwy chrząszcz, który kiedyś żył, który został odłowiony, który został spreparowany, no i aktualnie jest w ramce. Swoją drogą tego chrząszcza też można kupić na sklepie, to wcale nie jest podwójna reklama i wcale tych reklam nie jest za dużo. Chrząszcz ma nazwę Megasoma elephas, nie ma polskiej nazwy, niektórzy nazywają go rohatyniec słoniowy, ale ja raczej stronię od tych polskich nazw. On występuje naturalnie w południowej i środkowej Ameryce. No i taki jest, po prostu takie te chrząszcze są, takie rosną wielkie, no nie od dzisiaj wiadomo, że na świecie różne dziwa są i różne wielkie robale po tym świecie hasają. I u niego jest fajne to, że po pierwsze ma bardzo duży dymorfizm płciowy i ten chrząszcz z filmu i ten osobnik stąd to są samce. I samce można poznać po tym rogu. I to jest bardzo bliski kuzyn tego chrząszcza z pierwszego filmu, który też miał taki róg, nie? No widzicie podobieństwo. No i oba te chrząszcze należą do dokładnie tej samej rodziny, a po co im te rogi? Rogi te potrzebne są samcom po to, żeby tłuc się tymi rogami o partnerki, bo partnerki, czyli samice, one wyglądają jakby temu chrząszczowi po prostu uciąć te rogi, nie? Samice nie mają rogów, są bezrogie i wyglądają jak taki typowy chrząszcz, no tylko że tej wielkości. Także taka historia. No i to, co jest pięknie pokazane na tym filmie, chrząszcze te potrafią latać. Tak, one są normalnie zdolne do lotu, potrafią bez problemu sobie w tych koronach drzew zasuwać. Na tym kanale mieliście swego czasu pokaz lotu, co prawda innego, afrykańskiego chrząszcza. O, od samicy. Tutaj jak... Ale no mniej więcej wygląda to podobnie i mniej więcej jest to podobny dźwięk, czyli po prostu jakby ktoś odkurzacz włączył, one latają bardzo głośno i ten trzepot skrzydeł jest niesamowicie słyszalny i po prostu można się wydygać, szczególnie jak, nie wiem, wleci w ciebie takie coś.
Bo te chrząszcze też są przyciągane przez światło, więc jak takie coś walnie w szybę, tak samo, no to strach się bać, nie?
Wow, little dragons.
<laughs> Co tam mamy?
These are the caterpillars of the two-tailed pasha butterfly, Charaxes jasius.
Pocieszne stwory. Moi drodzy, te rogate, dziwne, pełzające stworki, jak się okazuje, są to gąsienice motyla. I co więcej, motyla, którego można spotkać też w Europie. Głównie na południu Europy, jeżeli pojedziemy, nie wiem, do Chorwacji, czy do Grecji, czy do Hiszpanii, to takiego motyla najprawdopodobniej spotkamy, jeżeli będziemy mieli trochę szczęścia. I sam motyl po polsku ma nazwę Piękniś sułtanek. Taką nazwę mam w książce normalnie, którą tutaj mam na półce. Nie wiem, kto tę nazwę wymyślał, ale no trochę w sumie pasuje, bo motylek jest swoją drogą bardzo ładny. Jego naukowa nazwa to Charaxes jasius i o ile wiem, to jest jedyny motyl z rodzaju Charaxes, który występuje w Europie. No motylek jest ogólnie piękny, bardzo taki masywny bym powiedział, bo one są świetnymi lotnikami, bardzo szybko latają i bardzo przyciągają je zgniłe owoce, więc jeżeli na przykład widzicie jakieś drzewo figowe, nie wiem, chociażby w Grecji, to bardzo prawdopodobne, że jeżeli leżą figi na ziemi, to tam na przykład spotkacie takiego motyla, bo one się właśnie lubują w takich sokach. No i tak wyglądają jego gąsienice. No tutaj z tego co wiem nie ma wyjaśnienia, dlaczego one mają te cztery rogi na głowie. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, ale ogólnie gąsienice motyli z rodzaju Charaxes mają takie rogate głowy przypominające smoka. Tak po prostu jest. No dobrze, przejdźmy do kolejnego filmu. O, tutaj jest nawet muzyczka z Kung Fu Pandy. Kurczę, no tego filmu brakowało mi w zeszłym roku, kiedy nagrywałem film o kątniku i kiedy nagrywałem film o nasoszniku, bo właśnie, no dobra, kątnik? Chyba kątnik, bo właśnie te dwa pająki najprawdopodobniej znajdują się na tym filmie. Jest to rodzaj Pholcus, czyli nasosznik, czyli te takie cienkie pająki, które często znajdujemy sobie w rogach mieszkania. No i kątnik, czyli albo rodzaj Tegenaria, albo rodzaj Eratigena. I często jest tak, że pomimo tego, że te kątniki są dużo bardziej masywne, to są pająki, których też no trochę się boimy. Już na tym kanale wrzuciłem chyba 2 albo 3 filmy o kątnikach i te kątniki naprawdę, jeżeli są duże, no to robią wrażenie. To często się okazuje, że taki duży kątnik jest w stanie bez problemu przegrać z takim cienkim nasosznikiem. Dlatego, że ten nasosznik po prostu używa bardzo dużej ilości sieci, pajęczyny do polowania. No i jak taki kątnik się zaplączy, no to wiecie, mimo tego, że on jest większy, jest silniejszy, no to nie ma szans po prostu z takim niedużym pająkiem. Tak już jest. Następny film to jest kolejne polowanie, z tym, że tym razem mamy, widzę, do czynienia z krzyżakiem. Jest krzyżak, który usilnie próbuje się wespnąć na swojej nici. Znowu użyłem słowa wespnąć, będziecie mi to wytykać w komentarzach. Bardzo szybko potrafią się wspiąć po swojej nici, ale widzę, że tutaj ta błonkówka skutecznie mu to uniemożliwia. No i koniec końców widać, że niestety pająk poległ. I jest to najprawdopodobniej jakaś błonkówka, która po prostu no, specjalizuje się w polowaniu na pająki.
Potem żądlije, tak żeby tego pająka sparaliżować, a potem zanosi tego pająka do swojej nory, żeby tam stanowił pokarm dla jej larw. No zazwyczaj tak to działa w przypadku os, które polują na pająki, tak? I potem ta larwa się wykluwa z jajka i zżera pająka, który jest niemartwy, bo jakby był martwy, to by zgnił i w ogóle spleśniał i ta larwa też by umarła. Tylko on jest sparaliżowany, jest cały czas żywy. No i tak to jest troszkę okrutne, no ale tak już jest. Co tam dalej? O matko, ten film przesłaliście mi tyle razy, że w końcu stwierdziłem, że nie, no trzeba dodać po prostu komentarz do tego filmu, bo tak być nie może. Moi drodzy, bardzo, bardzo wiele z waszych pytań było w stylu, czy to jest prawda, czy to jest fake. No i odpowiedź jest dosyć oczywista. To jest fake. Słuchajcie, po pierwsze, pająki takie duże w tym kształcie nie rosną, nie ma takich pająków na świecie. Po drugie, no widać, że jest to komputerowo po prostu stworzony pająk, który dodatkowo został zaadoptowany do takiego właśnie miziania palcami. Także na spokojnie takie rzeczy nie mają miejsca w przyrodzie. Pająki nie są w stanie odczuwać takich, nie wiem, gilgotek, łaskotek, takich kizimizi i tak dalej, jakie możemy robić, nie wiem, z pieskami małymi. Więc jest to stuprocentowo komputerowo wygenerowany obraz. No i tyle, także na spokojnie. To jest fajne. Ten film też podesłano mi, ale to w ciągu ostatnich dosłownie 5 dni, kilkanaście razy. I ja sobie tak myślę, kurczę, dużo osób to podsyła i w zasadzie filmik ten zrobił takie małe zamieszanie, a sytuacja, która się na nim dzieje, jest bardzo biologiczna, bo ten skorpion po prostu robi kupę. Przechodzimy do następnego filmu. Oj tak, ten filmik również robił swego czasu furorę, myślę, że tak z 2 tygodnie temu. I z tego co wiem, to został dodany przez pana, który zajmuje się serwisem właśnie tych, nie wiem co to jest, rury, jakaś skrzynka, nie wiadomo. No i dużo z was się pytało, co to są za pająki. I jeśli miałbym strzelać, bo to jest strzał, nie wiem, z tego filmu nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, co to jest za pająk, ale jeżeli miałbym strzelać, to jest to kątnik. I tych kątników jest tu no po prostu dużo, bo mają tam ciemno, mają tam widać dobre warunki do życia, mają tam spokój, do czasu aż taki pan nie przyjdzie i otworzy tej skrzynki. I ten filmik dowodzi też bardzo ciekawej rzeczy, że są to pająki komunalne, nie? Że one po prostu potrafią żyć w większej grupie. No i wiadomo, że jak zabraknie pokarmu, to się zeżrą, ale no póki co, z tego co widzę, wszystkie są żywe, wszystkie są duże, dorosłe, czyli mają co jeść. No i kurczę, żyją sobie, no ale wiadomo, jak ktoś nie lubi pająków, no to trauma. Oj tak, to jest fest przerażające. Moi drodzy, czy wy wiecie, co to jest za stwór? Otóż ten stwór to jest coś, o czym też kiedyś nagrałem cały film i stwór ten nazywa się solfuga. To jest solfuga, czyli niektórzy mówią na to pająk wielbłądzi, czy tam camel spider i jest to pajęczak. Co ciekawe, niejadowity, więc tutaj raczej nie ma problemu, że jak nas ugryzie, to nam wpuści jakiś jad, ale ogólnie jest to przerażające stworzenie. Żyją przeważnie w terenach półpustynnych albo pustynnych, bardzo szybko biegają i to, co pokazuje ten film, mają pewną zdolność, którą też posiadają niektóre pająki chociażby, na przykład największy pająk Afryki, czyli Pelinobius muticus. One, moi drodzy, potrafią wydawać dźwięki, a wydawanie dźwięków u takich stworków nazywa się strydulacją.
Czyli potrafią strydulować. No i w przypadku tej solfugi ta strydulacja ma formę właśnie takich piskliwych dźwięków, które one wydają, kiedy są zaniepokojone, kiedy chcą odstraszyć napastnika, no bo widzicie, że ta solfuga nie ucieka, więc to jest strasznie defensywny stwór, bardzo zajadły. No i też to jest maszyna do zabijania. Tutaj wam pokażę fragment karmienia mojej solfugi jakiś czas temu. Potworny spektakl. One mają żuwaczki ustawione pionowo i jak jedzą, ruszają nimi jak piłą i po prostu rozrywają swoją ofiarę. Bardzo ciekawe, ale mega straszne. Co tam jest dalej? A, no tak, to się w końcu musiało pojawić. Tak zwany peacock spider, czyli pająki z rodzaju Maratus. Są to oczywiście skakuny. Skakuny, czyli jedne z najinteligentniejszych pajęczaków na świecie. Są to pająki, które między innymi polegają na wzroku. One normalnie widzą. Po to właśnie mają te takie wielkie gały. One normalnie widzą. No i teraz, skoro one widzą, to też fajnie by było, żeby one miały co widzieć. Ewolucja wykminiła to w taki sposób, że zarówno samce, jak i samice przy próbie kopulacji widzą siebie nawzajem. No i właśnie, żeby samiec w cudzysłowie zaimponował samicy, to one odstawiają taki spektakl. Normalnie, słuchajcie, tańczą. I to nie jest fake, te pająki naprawdę istnieją i występują głównie w Australii. No i właśnie mają takie coś, takie odwłoki. To wygląda trochę, jakby one miały dywanik położony na odwłoku, który, jeżeli ten odwłok uniosą, to ten dywanik się rozpościera, no i właśnie odstawiają taki spektakl. No i jeszcze przy tym unoszą odnóża, no i właśnie tańczą przed samicą albo przed drugim samcem, jeżeli chcą go odstraszyć. Coś niesamowitego. Niestety nie są dostępne w handlu, z tego co wiem, także no tutaj nie mam na razie jak ich wam pokazać na żywo. Oj tak, to jest cudeńko, słuchajcie. To jest pająk najprawdopodobniej z rodzaju Linothele. Ja się też powoli na tego pająka czaję, bo to są niesamowite pająki. One nie do końca są ptasznikami, takimi jak ja mam tutaj czy tutaj. To jest jeszcze coś innego. Natomiast pająki te są dosyć silnie jadowite, to jest pierwsza sprawa, i robią bardzo, bardzo gęste, bardzo skomplikowane konstrukcje z pajęczyny. I to też widzicie na tym filmie. W ogóle autor tego filmu, ja go znalazłem na Instagramie, on nagrywa przegenialne rzeczy. Słuchajcie, wejdźcie sobie na jego Instagram i zobaczcie, jakie on tworzy filmy, bo jakość tych filmów, jakość obrazu i to, co on nagrywa, no to chapeau bas po prostu, bo to jest piękne pokazanie pajęczego świata. No a tutaj widzimy, że po prostu pająki te są bardzo zajadłe, nazwijmy to. W ogóle bez litości, nie? Dziabie tego robala, w sensie robala, larwę tego drewnojada. Grubo. I co, już koniec? Kurczę, wydawało mi się, że jest więcej tych filmów. No dobra, no to jeżeli to jest koniec, to to jest koniec. Tym akcentem kończymy dzisiejszy film. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jeśli macie ochotę na kolejne filmy z tej serii, to zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Instagrama i tam możecie mi bez problemu podsyłać właśnie takie filmy, jeżeli na coś natraficie. I potem jak zbiorę tych filmów kilkanaście, no to zrobimy odcinek numer 7. Tymczasem widzimy się w kolejnym filmie. Hej!